Szukam na niebie dzisiaj mojej atrakcji, ale jej nie mogę jeszcze znaleźć. Jest!
Pytanie, dlaczego ludzie skaczą? Nie mam pojęcia. Ja na początku nawet nie chciałem. <laughs> Bardzo się bałem.
No ja bardzo dobrze pamiętam swój pierwszy skok, a być może chyba nawet lepiej pamiętam drugi skok, kiedy siedziałem w samolocie, zastanawiałem się, co ja tutaj robię, po co mi to potrzebne.
Myślałem, że za przeproszeniem się w gacie ze strachu, ale jak to zrobiłem pierwszy raz, to już wiedziałem, że chcę czuć to, co czułem w tym momencie zawsze.
Niektórzy twierdzą, że to najlepsza rzecz, którą da się zrobić w ubraniu.
Tą najfajniejszą rzeczą jest ten moment, kiedy wyskakuje się z samolotu i czuje się tą prawdziwą wolność. Kiedy tak naprawdę nic ci nie ogranicza, kiedy jesteś tam na czterech tysiącach metrów, wszystkie problemy, które masz na ziemi, pozostały na ziemi. A tam jesteś tylko ty, otwarta przestrzeń, ta prędkość, ten wiatr i myślę, że to jest ta kwintesencja spadochroniarstwa dla większości z nas.
No i to ile skoków zrobiłeś?
Oj, nie pamiętam, niestety każdy skok zabija trochę szarych komórek i jest ich coraz mniej.
O Boże, tak ja skoczę, to już nie będę miała wcale.
Jest ta jedna jeszcze?
Jeżeli ktoś ma ochotę poczuć to, co czujemy my, myślę, że najlepszą ofertą dla takich osób jest możliwość skoczenia w tandemie. Jest to bardzo proste, dostępne praktycznie dla każdej osoby.
Było mega rewelacyjnie, naprawdę niezapomniane przeżycie.
I nie trzeba się bać, to wcale nie jest straszne.
Pewnie, że nie.
Pewnie jest to najdziwniejsza rzecz, którą zrobiłeś w życiu, ale świetnie ci wyszło.
Super.
Trudno mi wyobrazić sobie lepszy prezent niż skok tandemowy na taką imprezę jak wieczór kawalerski albo osiemnastka.
Leżymy tutaj dla Kuby!
Który?
Skacze ze spadochronu!
Pierwszy raz właśnie w gacie!
Pierwszy raz i nie wiadomo, jak pójdzie dalej. Jest tu!
A z jakiej okazji?
Kawalerski!
Popłakałem się na początku. <laughs> Ze szczęścia.
Mam nadzieję, że ten skok pobudzi twoje myślenie o sobie i o swoim życiu i o tym, co dokonałaś i co możesz dokonać. Wszystkiego najlepszego, Edyta, z okazji urodzin. Miłego skakania.
Może nie widać jakiejś adrenaliny, ręce mi się nie trzęsą. Jestem wyjątkową oazą spokoju, ale mam nadzieję, że mój stan zmieni się, jak tylko wsiądę do samolotu.
Ogólnie wygląda na taką mega spokojną. Jak ją pytam, czy coś czuje, gdzie są te emocje, to ona mówi, że tak wewnętrznie to przeżywa. Jak można kuźwa przeżywać wewnętrznie skok z czterech tysięcy metrów?
Daje niesamowite odczucie i takiego kopniaka w życie, który powoduje, że przez następne trzy dni po skoku dziwimy się, dlaczego pozostaje nam głupi uśmiech na twarzy.
Zrobiłbyś to jeszcze raz?
Zrobiłbym to nawet za pięć minut, mogę?
W skali zajebistości skok spadochronowy w tandemie, tak od jeden do dwustu to dwa miliony.
Jeszcze nie spotkałem nigdy osoby, która robiąc taki skok pierwszy raz w życiu, będąc osobą obdarowaną, zrezygnowała z niego lub po wykonaniu skoku była niezadowolona.
I to było zarazem straszne, a zarazem fantastyczne. Boże.
Zuch, dziewczyna.
Ale się bałam.
Bałaś się? W ogóle nie wyglądałaś. Byłaś tak szczęśliwa w samolocie.
Bardzo. Do momentu, aż nie zobaczę ziemi, to jeszcze szczęśliwie.
Super, ba. Ale jak to sześćdziesiąt sekund swobodnego spadania?
Mi jest w ogóle ciężko cokolwiek powiedzieć.
Ale ogólnie pozytywnie, czy raczej słabo?
Nie no, ogólnie bardzo pozytywnie, tylko ja jednocześnie się cieszyłam i jednocześnie się bałam i to było takie...
Zapisujemy się na kurs?
Nie.
Kolejny stopień takiego wtajemniczenia, jeśli takiej osobie się to spodoba, to są samodzielne skoki. Student, czyli taka osoba, kursant, który próbuje tego, nie jest przypięta do instruktora, wykonuje skok samodzielnie, natomiast w towarzystwie instruktorów, w asyście. Na początku są to dwa skoki, potem są kolejne skoki wykonywane już tylko z jednym instruktorem. siedem osiem skoków to jest taka średnia liczba potrzebna do skończenia kursu spadochronowego.
Jesteśmy też osobami, które nie tylko prowadzą szkolenia i, i skoki tandemowe. Wszyscy z nas są lub byli członkami kadry narodowej w różnych dyscyplinach spadochronowych. Ciągle się rozwijamy, ciągle się uczymy.
Jestem jedyną osobą w Polsce, która była w rekordzie świata, kiedy sto trzydzieści osiem osób wyskakując z sześciu samolotów jednocześnie zbudowało formację w powietrzu, spadając głową w dół.
Ostatnio organizowaliśmy właśnie rekord Polski kobiet. dwadzieścia dziewięć kobiet złapało się w powietrzu, skacząc z dwóch samolotów, pobiły rekord Polski.
Skaczę od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, obecnie mam ponad osiem tysięcy skoków, a Was wszystkich serdecznie zapraszam do Włocławka na skoki w tandemie i szkolenia spadochronowe.
Namawiam Was wszystkich, żebyście spróbowali przynajmniej raz w życiu i zobaczyli, jaka to jest wielka radość, kiedy czujecie się całkiem swobodnie, kiedy nic Was nie ogranicza, kiedy możecie poczuć ten smak wolności.
Jest to tak nie do opisania jak smak seksu albo czekolady. No po prostu nie da się tego wyjaśnić.
Zapraszamy na skoki. Największa szkoła spadochronowa w Polsce, skydive kropka p l.